Siemaniru. Z tej strony ja, Marcel. Dzisiaj będziemy sobie grać Bedwarsy. A potem może na anarchii lub na czymś, nie wiem, ale bez za bardzo takiego przedłużania. Zostawcie łapeczka i subiczka. Proszę was bardzo. A więc bez przedłużania lecimy do gry. A więc no co, jesteśmy w Bedwarsach. Wybieramy sobie kolorek. Może czerwony. Ktoś nie jest. W sumie ja lubię bardzo czerwony. Ale no cóż, zaczekamy. A więc oczywiście znowu nie przedłużać. Zaczynamy! A więc no co, jesteśmy już w Bedwarsach. No co, sobie trochę poczekamy. No to nasze łóżeczko, to nasze tak piękniutko. <laughs> Co tam jest? Tam jest? Nie, dobra. Dobra, szybciej, szybciej, szybciej. Trzy, cztery. Jezu, na początku było ciemno. Wy też to widzieliście? Jak tak, to napiszcie komentarz. Widzieliśmy. O kurde, ej, ktoś w las. Ja pier... Mam mało. Dawaj, zabij go. Dobra. O kurde, ale się trochę porąbało. Co? Co? Nie, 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 nie. Nigdy nie byłem w to dobry. I nigdy nie będę. No tutaj sobie oni tutaj fajnie radzą. Dobra. Dobra, bez przedłużania nie będziemy grać w Bedwarsy, bo widzicie, jak to wyszło. Nie wiem, widzimy się później. Bye bye! Szybki speedrunning, żeby was nie było, to I am. Żeby nie szybciej sobie minął. I am. Nie, I am. No i pyk, jesteśmy na anarchii. Tylko nie wiem, na jakim trybie zagrać. Pierwszy tryb do wyboru. Co się... Co jest moją ręką? Co jest?
Oh my god, oh my god, oh my god. Dobra, jo. Y, dobra, były małe komplikacje, ale jesteśmy. Jesteście, to możecie mi na anarchii wysyłać jakieś prez prezenty. Bo na anarchii jestem taki. Nie mam nic. Nic. A nic. S, E. Dobra, sit home. Dom pierwszy. Mm, jesteśmy jopi. Nicze. Mamma mia. Jak ja wcześniej zaszłam? Trzeba chwilę podkminić. Aha. A dobra. Nie wiem dalej, ale okej. Okay. Mam gdzieś tu rozlaną wodę? Dobra, tam, ale tam nie doskoczę. A to nie wygląda zbyt bezpiecznie. Ten trapdoor. No ale jak ja... Yy... Albo... Milan miał się zabić. Kurde. Może? Jest tu coś niżej? Aha, ja już wiem, jak ja, jak ja to robiłem. Tylko że ja to skopałem. Aha. Bo ja mam piasek. A nie pomyślałem. Op, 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 op.
Nie, no i... I tak się muszę zaraz do domu tepnąć. Trochę bez sensu stąd złasiłem. Albo? Ej, dobra, ja już wiem. Mam, mam crafting, mam deski. Dobra, na razie się skupimy na siebie. Albo dobra. Set, set home. I zejdziemy w tym samym sposób. Nie. Albo no w sumie. Sagi, proszę. Nie już. Nie. O! Właśnie. Yy, byście nie... Mnie no. Byście nie widzieli, tu też jest kanał Odryska. Odryska. Yy, ten, ten, serwer Odryska, tylko że ja nie pamiętam, jak ja się tutaj zalogowałem. Login L E O jeden dwa trzy cztery i to zobacz na anarchii. Login Login R C L dwa trzy. Błędy hasła, jeśli nie zapomnę hasła z, z administracji Discorda e-mail. Nie, jeśli to zadziała, te hasło, które ja robiłem, to login i Marcel jeden dwa trzy. Login R C R C dwa trzy trzy jeden dwa trzy cztery. Co? I, ale no, jak? Jak ja mogę nie wiedzieć? Dobra, więc gram sobie na tym serwerku. Trzy, S, K, O.
No to jak ja mam walczyć w ogóle? Jak wiecie, ja to w ogóle ten, ten yy, zacząć. Czy tam, czy to moje może sobie zadziałać?
Co to tobie?
Dobra, mam część i to, i to jest dobre.
Widzę ciebie.
Sorry, ale mój brat się codziennie do mnie czeka. Co zrobiłem? A no tak. Mogli sobie coś przy... Dziewięć syp chuj. Może syp sprzedaj dziewięć za dwadzieścia? A. Sprzedaj wszystko. S, s, p, sprzedaj dwadzieścia za dziewięć ziko. Aha, na spawnie po prostu nie można. No okej, no okej. A jeszcze jak ja mam tutaj wystartować, bo ja nie umiem startować. No dobra, witam. Witaj, witaj, witaj. Jak stworzyć? Stąd ci... No ale jak ja mam stworzyć działkę, jak ja nawet nie umiem. Pomoc. P. P. O. Pomoc. Stór. Dobra, widzowie, za chwilę wracam, jak wszystko ogarnę. Dobra, jesteśmy, nie ogarnąłem tam tego trybu, ale teraz gramy ogólnie na takim trochę innym serwerze. Wow. Gdzie jestem? Wow, idziemy. I to sobie tak zrobimy. Kurde, takie coś to może trochę działać po rynku. Sypy. Sypy. Y. Y.
Nie, dobra, co czytać, to już myślałem, a już myślałem. Ło, ale farciarz ze mnie. Ło, kurna. Ło, dawaj, zabij go! A shit, oh shit, oh shit, oh shit. Nie, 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 ktoś mnie le- ktoś mnie pod lacy leci. O. Aż te mnie pod lacy nederytowe głu- gówniaki.